Hej, cześć, siemano kochani, ja jestem Anorek, a dzisiaj długo zapowiadany i długo proszony przez was film, a mianowicie jak może skończyć się The Walking Dead The Final Season. I wybaczcie mi za małą aktywność, ale kompletnie nie mam czasu, ale nie martwcie się, nadrobimy to już po maturze. A teraz, jak zawsze, jeżeli wam się spodoba, to sobie tutaj 500 łapek, a komentarz Clementine dostanie serduszko, a my zaczynamy. Kochani moi, przedstawię wam trzy scenariusze, które są najbliższe mojemu sercu, a mianowicie scenariusz pierwszy, kiedy to Clementine umiera. Dokładnie tak. Jest możliwość, że w jednym z wyborów Clementine po prostu se umrze i wtedy se będziemy płakać, jak było to przy Lee, przy Kennym, przy Jane, czy przy kimś jeszcze, przy Ducku na przykład. Ale ogólnie chodzi o to, że rzeczywiście twórcy mają tyle możliwości, że prawdopodobnie w jednym uśmiercą Clementine. Jak to będzie wyglądało? Być może Clem się poświęci za kogoś z towarzyszy. Czy dla AJ'a, czy dla Violet, czy dla Lewisa. Może tak, ja zakładam i reasumuję, że jedno zakończenie prawdopodobnie tak będzie tak wyglądało, że Clementine poświęci się dla jakiegoś z naszych towarzyszy. Drugim zakończeniem może być śmierć AJ'a, bo jak dobrze wiemy, co tak wzmaga uczucia niż śmierć piesków, staruszków i właśnie dzieci. I prawdopodobnie twórcy wykorzystają też w jednym z wyborów śmierć dziecioka, żeby pobudzić nasze zmysły płaczu, nie ma takich zmysłów, ja to wiem, ale żeby po prostu nas wzruszyć. Jak to będzie? Akurat tutaj moja kreatywność, moja wyobraźnia kończy się na tym, że nie wiem, jak to będzie, poważnie, nie mam pojęcia, jakby miał wyglądać scenariusz śmierci AJ'a. Ale jednak wydaje mi się, że twórcy teraz, skoro nie muszą się trzymać żadnych schematów i mogą zrobić miliardy, 250 tysięcy, 7 zakończeń, w jednym uśmiercą AJ'a. Więc wiadomo tylko, że tym smutkiem nie będzie sama śmierć, ale tak naprawdę reakcja Clementine, reakcja towarzyszy na śmierć swojego wychowanka. I trzecie zakończenie to zakończenie szczęścia. Wszyscy razem są szczęśliwi, wygrywają z siłami zła, które nie wiadomo kim teraz będą, ale fakt faktem wygrywają i wszyscy przeżywają. Nie ma takiego słowa chyba też. Przeżywają, załóżmy, że przeżywają. I to będzie prawdopodobnie najbardziej płytkie zakończenie, ale też najbardziej z jednej strony wyczekiwane przez fanów, ponieważ oczywiście jako gracze chcemy, żeby wszystko było dobrze w naszym świecie wykreowanym i świecie wirtualnym. Chcemy, żeby historia, którą obraliśmy, dała jak najlepsze rozwiązania, w tym przypadku jak najlepsze zakończenie i jak najbezpieczniejsze. Widzę to po live'ach niektórych, jak wybieraliśmy kiedyś tam decyzję, na przykład śmierci jednego bohatera, kiedy mogliśmy wybrać to, żeby było wszystko dobrze. Pamiętam, jak strasznie się oburzaliście, że to właśnie wybrałem coś szalonego, w tym przypadku na przykład śmierć Kennego zamiast szczęścia i życia i dobrobytu. Więc fakt faktem może też być zakończenie bezpieczne dla tych najbezpieczniejszych, kiedy to wszyscy razem sobie przeżyją. Te trzy scenariusze wydają mi się najbardziej prawdopodobne, które na pewno zostaną umieszczone w całej grze. Oczywiście są też scenariusze, że zginie Louis albo Violet, o tym też jest film na kanale, a bo pamiętajcie o tym po raz kolejny, że twórcy teraz nie muszą się trzymać jakichś określonej liczby zakończeń, bo potem nie będą się musieli odnosić w kolejnych częściach gry. Jak to było na przykład w New Frontier, że no musieli się odnosić, wybory odnosiły się do Sezonu czwartego. Wybory z dwójki odnosiły się do trójki, a teraz tak nie muszą, więc równie dobrze mogą sprowadzić Lee Everetta i go zabić po raz kolejny. Więc kochani, napiszcie mi w komentarzu oczywiście wasze zakończenia, będę mega wdzięczny. Ja tutaj dałem trzy, które na pewno moim zdaniem się trafią. Do zobaczenia, pamiętajcie o lajku, sobie komentarzu, a teraz na razie, no i pa!